Mecenasem magazynu Darz Bór jest Polski Związek Łowiecki. Witamy serdecznie naszych drogich widzów i zapraszamy prosto z uniejowskich term, bo to właśnie na terenie uniejowskich term i kompleksu wypoczynkowego odbywa się główny pokot po wspólnym polowaniu myśliwych z powiatu łęczyckiego. Polowaniu na lisa oczywiście, co zresztą widać po niektórych uczestnikach spotkania. A na wieńczącej polowanie uroczystości dowiemy się, ile lisów udało się pozyskać w trakcie trzydniowych łowów oraz dlaczego samorząd miasta Uniejów wspiera działania myśliwych. Pokot kończy polowanie, ale nie kończy naszego programu. Z uniejowskich term przeniesiemy się prosto do Norymbergi, w której ekipa magazynu Darz Bór spędziła 4 długie dni i noce, zbierając dla naszych widzów materiał z największych w Europie targów poświęconych polującym i miłośnikom łowiectwa IWA Outdoor and Classic. Zapraszamy. Tydzień temu ganialiśmy po polach i lasach z fuzją, a dzisiaj pora nieco ochłonąć i podsumować 3 dni wspólnych polowań myśliwych z powiatu łęczyckiego. Dlatego dotarliśmy na uroczysty pokot, który odbywa się w przepięknej scenerii uniejowskiego kompleksu wypoczynkowego, czyli sławnych już w całej Polsce uniejowskich term. W polowaniu udział wzięło około 120 zbrojnych, którzy w dużej części na ceremonię pokotu dotarli wraz z rodzinami bądź przyjaciółmi. Dlatego przydał się duży plac, na którym odbyć się zaraz mają ceremoniały związane z oddaniem czci pozyskanej zwierzynie, a także wszelkiego rodzaju podziękowania, przemówienia, no i oczywiście wręczania nagród dla najlepszych myśliwych i kół łowieckich. To też dobry moment na pstryknięcie pamiątkowej fotografii ze sławą polskiej telewizji, kolegą redaktorem, oczywiście.
Falćwik może być.
Przygotowanie tak dużego pokotu to ciężka praca. Pewnie właśnie o tym tak debatują panowie, podczas gdy panie dźwigają ciężary, żeby zdążyć ze wszystkim na czas. Lisów przybywa z każdą chwilą, więc chyba po cichu można zacząć mówić o sukcesie tegorocznej akcji.
Jesteśmy już na pokocie i będziemy przyglądać się temu, jak tu wszystko będzie się organizowało. Za chwileczkę zapewne zostanie on już do końca ułożony. No i będziemy wtedy dokładnie wiedzieli, ile lisów udało się pozyskać w czasie tych trzecich powiatowych łęczyckich polowań na lisy.
Tłum gęstnieje z każdą chwilą, ale jakoś jeszcze nie widać, żeby ceremonia miała się szybko rozpocząć. Czyżby jakieś małe problemy organizacyjne?
Koledzy, jesteście znowu nieprzygotowani, tak jak i rok temu. Walczak ile?
14.
W tym psów i liszek ile?
No, panie kolego, to już wiemy, dlaczego wystąpiło drobne opóźnienie i sygnaliści nie dali jeszcze sygnału do rozpoczęcia pokotu. A panowie trębacze w gotowości zgodnie z rozkładem. Pieski wydają się jeszcze tak nakręcone, jakby dalej były na polowaniu z zadaniem wypędzenia jakiegoś rudzielca z nory. Za to myśliwi zastąpili swoje dubeltówki aparatami i teraz strzelają. Fotki coraz to okazalszemu pokotowi. Skoro przygotowania się nieco przedłużają, wykorzystamy tę chwilę i porozmawiamy z przedstawicielem lokalnego samorządu, który udostępnił myśliwym ten piękny teren.
Trzecie powiatowe łowy na lisy w powiecie łęczyckim to fajna i wspaniała idea. Rozumiem, że Rada Miejska i burmistrz wspierają to.
Tak, od pierwszych zawodów wspieramy te organizowanie tych polowań na drapieżniki. W tym roku Rada Miejska, no burmistrz i Rada ufundowały znaczek okolicznościowy i tą biesiadę dzisiejszą tu na Zagrodzie Młynarskiej.
Wspaniałe tereny warto chronić, warto odstrzeliwać te lisy po to, aby było więcej drobnej zwierzyny.
Na pewno tak, jest to dobre posunięcie, bo odstrzeliwując drapieżnika, ja widzę tu, ja też jestem myśliwym, widzę po naszych terenach, że poprawiła się znacznie stan i zajęcy, i saren, i ptactwa. No jednak lis musi jeść i to się nie oszukujmy, roślinnością nie żyje.
Uniejów bardzo gościnny. Na terenie Term Uniejowskich możemy dzisiaj w pięknej scenerii odbyć pokot.
Tak, jesteśmy otwarci na takie imprezy i zawsze popieramy. Czy łowieckie, czy sportowe. No wiąże się to z tym, że Uniejów ostatnio stał się sławny ze względu na termy, na te gorące wody lecznicze. Jest to też forma reklamy, no cóż tam oszukiwać.
Czy na przyszłość możemy liczyć, że będziecie dalej wspierali tego typu inicjatywy i inne, które mają na celu dbałość o okoliczną przyrodę?
Na pewno tak. Na pewno tak. Będziemy wspierać wszystkie takie inicjatywy związane z ochroną przyrody, z ochroną środowiska. No jest to bardzo poprawne i cenne, bo tak musimy postępować, żeby zachować tą przyrodę, którą mamy w tej chwili.
Bardzo buduje nas takie podejście władz lokalnych do zagadnienia ochrony zwierzyny drobnej. Cieszy też znajomość tematu, bo czasem pojawiają się niezbyt przemyślane głosy, że myśliwi chcą lisa wytępić. Tymczasem chodzi przecież jedynie o ograniczenie ich populacji, tak żeby zbyt duża ilość tych drapieżników nie zagrażała równowadze ekosystemu. Równowagę na pewno pomógł utrzymać jeden z uczestników pokotu, którego strój zdecydowanie wyróżniał się w tłumie.
Przy okazji łowów na lisy i samego pokotu spotkaliśmy kolegę, który jest ubrany we wspaniałe futro. No, chcieliśmy zapytać, skąd pomysł na taki strój?
Jest to tradycja rodzinna i przed wojną wszyscy w rodzinie polowali. Były doświadczenia, że się nosiło lisiury, wilczury. No w tej chwili no, to, co może dopuszczalne, jest to jakby w tej chwili udokumentowanie, może nie tyle, że udokumentowanie, ale podkreślenie charakterystyki samej okoliczności, miejsca, no i polowań, które były kiedyś tradycyjne, no troszeczkę teraz mają inny wymiar niż kiedyś.
Jeszcze raz gratuluję tak wspaniałego stroju, zwłaszcza przy okazji tej okoliczności.
Akurat nie ma za co dziękować. Namawiam kolegów, żeby sobie coś takiego też sprawili i mam nadzieję, że w przyszłości więcej osób będzie miało takie stroje.
Darz Bór.
No, Darz Bór.
Gratulujemy koledze oryginalnego futra i szybko zaglądamy, jak tam przygotowania do pokotu.
Imię i nazwisko.
Chyba się zaczyna, bo sygnaliści właśnie grają koniec polowania.
Koledzy, w imieniu organizatorów Komisji Hodowlanej Okręgowej Rady Łowieckiej w Łodzi oraz gospodarza Koła Łowieckiego Gęgawa w Uniejowie, trzecich powiatowych łowów na lisy powiatu łęczyckiego, serdecznie witam zaproszonych gości. Witam również serdecznie redakcję magazynu łowieckiego Darz Bór z telewizji TVR, która sprawuje patronat medialny nad całą imprezą.
Cała przyjemność po naszej stronie. Bez zbędnej kurtuazji możemy powiedzieć, że bycie częścią tak fajnej imprezy to dla nas zaszczyt i przyjemność. Miłych dla nas akcentów tego popołudnia było jeszcze więcej, no ale po kolei. Najpierw oddajemy cześć królowi polowania, którym został kolega Jarosław Walczak z koła łowieckiego Bażant w Łęczycy. Tegoroczny mistrz pozyskał w trakcie trzydniowych łowów aż 14 lisów i jak sam podkreślał, wszystkie na wabik. Król dostał zasłużone brawa, a do odbioru nagrody wywołano kolejnego myśliwego. Tym razem kolegę Artura Kaźmierczaka z koła łowieckiego Boruta w Łęczycy, który z 13 lisami na rozkładzie otrzymał tytuł wicekróla polowania oraz tajemniczą kopertę. W sumie nagrodzonych zostało aż 6 polujących, z których najsłabszy wynik i tak robi wrażenie, bo nieczęsto pozyskuje się 6 lisów na jednym polowaniu. Wszystkim wyróżnionym gratulujemy i czekamy na ogłoszenie wyników drużynowych.
Koledzy, teraz klasyfikacja kół łowieckich. Pierwsze miejsce koło łowieckie Bażant w Łęczycy, 21 lisów.
Gratulujemy.
Dziękujemy.
Myślę, że przyda się.
Na pewno się przyda.
Pewnie, że się przyda. Taki prezent przydałby się też kolegom z Wojskowego Koła Łowieckiego Jenot z Leźnicy, którzy z 16 pozyskanymi lisami odebrali dyplom i nagrodę za drugie miejsce. Oczywiście gratulujemy osiągniętych wyników i życzymy równie udanego pokotu w przyszłym roku. Dodajmy tylko, że żadne koło nie zostało bez pamiątkowego dyplomu. Z najsłabszym wynikiem 3 pozyskanych rudzielców dyplom za 11. ostatnie miejsce odebrali koledzy z Koła Łowieckiego z Warszawy. No cóż, nie zawsze stolica wypada najlepiej. A już tak poważnie, to przecież wiemy, że polowanie to nie zawody i nikt o medale nie walczy. Są one miłym dodatkiem do oprawy i podtrzymaniem wiekowej tradycji. Jeszcze raz gratulujemy wszystkim kołom i czekamy na nagrodzonych w kolejnych kategoriach.
Koledzy, i mamy jeszcze nagrodę dla kolegi Michalskiego Marka, hodowcy najlepszego niemieckiego terriera myśliwskiego Rexa z Lisiego Szańca, który bezpardonowo wypędził ze stogów 3 lisy. To jest to i to.
Gratulujemy. No.
Koledzy, mamy upominek dla najstarszego uczestnika łowów, kolegę Opasa Józefa. Zapraszamy.
Brawo. Dzień dobry. Gratulujemy. Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję.
I dla najmłodszego z koła łowieckiego Jenot w Leźnicy, Wojciechowski Jacek.
Gratulujemy.
Mamy jeszcze nagrodę dla kolegi, który pozyskał kunę. Zapraszamy kolegę z koła łowieckiego Czapla w Piątku, Garus Robert.
Ale to powinieneś teraz wabić tutaj.
Koledzy, ogłaszam, że pozyskaliśmy 106 lisów i jedną kunę. Proszę sygnalistów o sygnał Król Polowania. Sygnał lis na pokocie.
Sygnał kuna na pokocie. Poproszę jeszcze polującą Dianę dzisiaj, koleżankę Milenę Stemplewską-Zawieruchę.
Gratulujemy i ile padło?
Dziękuję bardzo. No nie padło dzisiaj nic.
<laughs> Szkoda. Włosy takie jak i list, że mógł się ktoś pomylić. Gratuluję jeszcze raz.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Chciałbym poprosić tutaj do nas kolegę Zbyszka Niedzielskiego. Chcieliśmy podziękować za przyjazd klubu niemieckiego Terriera Myśliwskiego. Dla klubu. Może coś...
Czuję się po prostu na czwarte polowanie zaproszony.
Oczywiście, dziękujemy.
Dziękuję serdecznie.
Chciałbym jeszcze poprosić kolegę Przemysława Malca, redaktora naczelnego magazynu łowieckiego Darz Bór. Magazyn łowiecki Darz Bór przyczynił się do promocji łowiectwa oraz wspólnych polowań na lisy.
Bardzo dziękuję.
Chcesz coś powiedzieć?
Bardzo dziękuję za docenienie naszego wkładu. No i oczywiście zapraszam do oglądania naszego programu. Mniej więcej za 3 tygodnie będzie można zobaczyć relacje z trzecich powiatowych łowów na lisy. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni i zobaczycie tam siebie chociaż przez chwileczkę. Dziękuję bardzo i Darz Bór!
Szanowni koledzy, na sztandarze Polskiego Związku Łowieckiego wypisane są srebrnymi literami trzy słowa. Hodowla, ochrona, etyka. Spotkaliśmy się tutaj na trzecich powiatowych łęczyckich łowach na lisy, choć nie wszyscy mieli możliwość strzału, nie wszystkim święty Hubert darzył, nie wszyscy również mogą polować. Ale są wśród nas osoby, które swoją postawą moralną, swoją postawą pomagają nam. Dlatego też chciałbym uhonorować i podziękować naszemu młodemu koledze, Piotrowi Kubatce.
Brawo!
To prawda, że w Polsce łowiectwo nie jest rozumiane i ma bardzo wielu zajadłych wrogów. Ale mamy też wspaniałych przyjaciół, których wkład i działanie na rzecz myśliwych doceniamy i ogromnie szanujemy. Dziękujemy Ci, Piotrku, i życzymy wielu niezapomnianych wrażeń ze wspólnie spędzonych chwil. Brawo!
Sławku, no trzecie powiatowe łowy na lisy dobiegły końca. Wypadałoby kilka słów podsumowania.
Udało nam się pozyskać 106 lisów i kunę, także wynik uważam za dobry. Połowa z tego to liszki, czyli no, liczebność lisa w przyszłym sezonie łowieckim powinna być dużo mniejsza niż jest teraz. Same pozytywy dla zwierzyny drobnej, dla bażanta, dla kuropatwy, dla zająca, dla kaczki. Nic, tylko się cieszyć.
Sławku, dzięki komu tak naprawdę ta cała impreza miała szansę się odbyć? Kto was wspomagał?
Wspomagały nas lokalne samorządy, Okręgowa Rada Łowiecka i mieliśmy też kilku sponsorów firm prywatnych. No, z lokalnych samorządów tutaj nas bardzo wsparł Urząd Miasta w Uniejowie, no i gminy Grabów, gmina Świnice Warckie, gmina Piątek, gmina Łęczyca, gmina Góra Świętej Małgorzaty. Także no, lokalny samorząd dostrzega nasze starania w celu poprawy stanu zwierzyny drobnej. Próbujemy wspólnie z samorządem do tych celów dążyć, aby tej zwierzyny na naszych tych łęczyckich polach było jak najwięcej.
Czy takie wspólne polowanie wielu kół to dobry pomysł na integrację środowiska myśliwskiego?
Oczywiście my tutaj jako koła łęczyckie, no nie tylko powiatowe łowy na lisy, to jest taka impreza, która integruje tutaj koła. Odbywa się też Hubertus Łęczyckich, w którym biorą udział koła łowieckie też z powiatu łęczyckiego i powiatowe zawody w strzelaniu myśliwskim koła wspólnie działają na terenie powiatu i to przynosi dobre efekty.
Czy zaproszenie klubu niemieckiego terriera to był dobry pomysł?
To był dobry pomysł. My już z klubem niemieckiego terriera myśliwskiego od początku imprezy, także no to już jest jak małżeństwo. No to już kolega Zbyszek Niedzielski na Pokocie, jak słyszeliście, powiedział, że czuje się zaproszony. Ja innej opcji nie widzę. Za rok się spotykamy z klubem terriera.
Gratulujemy tak udanej imprezy, no i życzymy, aby kolejne łowy już za rok przyniosły jeszcze większy pokot i jeszcze większą frekwencję myśliwych.
Dziękuję bardzo i zapraszam Was również za rok.
Dziękujemy za zaproszenie i bardzo miłą gościnę. Kończymy powoli wielkie łowy, aby przenieść się do Norymbergi na targi IWA Outdoor and Classic. Ale do Uniejowa jeszcze wrócimy i to już niedługo, aby wspólnie z kolegami z klubu niemieckiego Terriera zapolować z ich podopiecznymi na lisy. Między innymi na sztucznych norach. Ale teraz oddajemy już głos do studia, a raczej wielkiej hali, w której załoga magazynu Darz Bór przygotowuje się do zwiedzenia największych targów w Europie dla myśliwych i pasjonatów łowiectwa.
Dziękujemy Ci, Jarku, za oddanie nam głosu. Jesteśmy w hali targów IWA w Norymberdze. W naszym programie, magazynie łowieckim Darz Bór, zobaczycie, czy broń, która była prezentowana w ubiegłym roku, jak choćby Sauer 101 albo inne egzemplarze, sprzedały się na tyle dobrze, że stały się sukcesami rynkowymi. Podejrzymy nowości, zobaczymy, co takiego przygotowali dla nas producenci w tym roku. Obejrzymy sobie optykę, przyjrzymy się ubraniom, poszukamy ciekawych rozwiązań tylko dla myśliwych. Jest ze mną Piotrek Mikłasz, który w Strzeleckim ABC będzie poszukiwał różnych ciekawych tematów. Piotr, co będziemy oglądać w Strzeleckim ABC?
W nowym sezonie wyjdziemy troszeczkę poza ramy, które do tej pory sobie narzuciliśmy, czyli te strzelania myśliwskie. Obejrzymy tutaj troszeczkę broni sportowej, pistolety, karabiny centralnego zapłonu. Popatrzymy, co firmy mają w swojej ofercie, jakie są nowości na ten rok. Poruszymy także temat broni bardziej dostępnej dla nas, czyli sprzętu ASG, pneumatyków czy innej broni typu paintball. Co spotkamy, co zobaczymy na tych targach, to się okaże, na pewno coś fajnego obejrzymy i będziemy mogli Państwu pokazać.
Więc cóż, ruszamy na targi i szukamy tematów ciekawych dla Was. W jednym z kolejnych odcinków magazynu łowieckiego Darz Bór zobaczycie wiele egzemplarzy broni różnych marek, różnych producentów. Będziemy na stoisku Sauera, na stoisku CZ-ki, Sako, Benelliego. Poznamy ich nowe patenty, nowe rozwiązania. Zobaczymy, czy przygotowali w ogóle cokolwiek nowego. Zapytamy się także o ubiegłoroczne premiery, jak choćby Sauer 101. Czy stały się hitem, czy tak naprawdę kolejnym egzemplarzem broni w rękach myśliwych, czy były udane, czy też nie. Porozmawiamy o cenach, zapytamy się, czy nowa broń musi być tak droga. Spróbujemy znaleźć egzemplarze ciekawe, z wspaniałym grawerunkiem, a także nietypowe, których jest tutaj bardzo dużo. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.
Krążąc po przepastnych halach targów IWA, zajrzeliśmy na stoiska wielu producentów. Byliśmy na stoiskach, gdzie broń była za kilkadziesiąt tysięcy, ale także za kilkaset. Staraliśmy się znaleźć odpowiedź na to, w którą stronę pójdzie rynek. Czy w tą, aby produkować broń bardzo drogą, wyszukaną, czy tak zwaną budżetową dla myśliwego, który rozpoczyna swoją przygodę z łowiectwem. I znaleźliśmy taką odpowiedź, gdyż większość producentów tak naprawdę oferowała broń już nawet za kilkaset euro, nawet nie 1000 euro. A w naszym programie zagości także broń taka jak ta, Beretta Silver Pigeon w wersji Ultralight. Na targach IWA sprawdzimy dla Was, co dzieje się w świecie lornetek. Spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, czy lornetka to dzisiaj już tylko lornetka, a może coś więcej. Spróbujemy znaleźć nowe rozwiązania. Spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, czy lornetki idą w jakimś kierunku. Może dzisiaj oferują coś więcej niż tylko oglądanie świata. Może ułatwiają życie myśliwemu tak, aby nie musiał zebrać ze sobą zbyt dużo sprzętu na polowanie. W naszym programie postaramy się zobaczyć sprzęt topowych firm, ale także zajrzymy na stoiska mniej znanych producentów, także zza oceanu. Na targach IWA jest bardzo wiele elementów związanych z noktowizją. Niestety polskie prawo nie dopuszcza jej do użytku, więc staraliśmy się raczej pominąć ten temat. Co w zamian? W zamian odwiedziliśmy stoiska wielu producentów optyki, gdzie lunety dzisiejszej produkcji pozwalają naprawdę w skuteczny sposób polować prawie w całkowitej ciemności. No może nie w całkowitej, ale z odrobiną światła, chociażby z gwiazd albo z księżyca. Na targach IWA spotkaliśmy także lunety wyposażone w małe komputery, dzięki którym dzisiejsze umiejętności strzelca czy też myśliwego można ograniczyć tak naprawdę prawie do minimum. Na targach IWA staraliśmy znaleźć się dla Was różne ciekawostki. Tym razem jestem na stoisku Bushnella i za chwileczkę poszukam czegoś ciekawego, tak dla przykładu, żeby Wam pokazać, co producenci przygotowali. I to jest właśnie jedna z tych ciekawostek, którą dla Was znaleźliśmy. Nazywa się to Trigger Sticks. Natomiast w odcinku poświęconym tego typu ciekawostkom znajdziecie ich naprawdę dużo, dużo więcej.
Więc to wszystko, co dla Was przygotowaliśmy, będziecie mogli zobaczyć teraz już w dwóch programach. W Strzeleckim ABC, gdzie to Piotrek przedstawi Wam broń nie tylko ostrą, ale i airsoft i jakieś repliki. Natomiast wszystko, co dotyczy łowiectwa, zobaczycie już niedługo w magazynie łowieckim Darz Bór. No i tym sposobem żegnam się z Wami, tak jak i z targami IWA. Idę poszukać swojego kapelusza, gdzie gdzieś go zgubiłem, nie wiem gdzie, może go znajdę. To co?
Ja idę odpoczywać w takim razie i czekam na Ciebie przy samochodzie.
Trzymajcie się, Darz Bór.